Hala Toruńskiego U M K, witamy bardzo serdecznie. Osiemnasty mecz w tym sezonie drugoligowych piłkarzy ręcznych z Torunia. Gospodarze w tradycyjnych zielono-granatowych strojach, zielone koszulki A Z S U M K Toruń kontra dziś przyjezdni lider drugoligowej tabeli Elektronik Brodnica. Biało-czarne stroje, jesteśmy na początku drugiej części spotkania. Goście w tym momencie no, bez niespodzianki prowadzą różnicą siedmiu bramek, siedemnaście do dziesięciu ostatnio tutaj w hali sportowej U M K. Spore święto można powiedzieć, jeśli chodzi o obecne rozgrywki drugoligowe, dlatego że z Gwardią Koszalin, wiceliderem tabeli, toruńska drużyna wygrała i przypomnijmy, pierwsze zwycięstwo ligowe w tym sezonie. No i kolejna e, bramka rzucona właśnie przez Pawła Laszkiewicza, siedemnaście do jedenastu. Zmniejszona nieco ta strata do lidera drugiej ligi Elektronika Brodnica. Ciągle dziewiętnaście do jedenastu na tablicy świetlnej. Wynik korzystny dla lidera drugiej ligi. No i teraz to już musiała być bramka, to już musiał być gol. Karol Delikat. No i jest dziewiętnaście dwanaście. No może ta niemoc kilkuminutowa ostatnio zostanie przełamana. To jest już czterdziesta czwarta minuta tego spotkania. Miejsce trzynaste, tabelę zamyka A Z S U M K Toruń z dwoma punkcikami. No i teraz popatrzmy, to jest kontra, przejęcie piłki e, przez Daniela Soleckiego. No i cóż, w takich sytuacjach e, bramki no, muszą padać, jeśli jakiekolwiek nadzieje wiąże się z ewentualnym zwycięstwem, sensacją w tym spotkaniu. Może teraz Karol, Karol Delikat, rzut karny. Delikat sfaulowany przez Karola Cichockiego. Niedawna zmiana w bramce Elektronika Brodnica, ale no na razie rewelacja i teraz bez może większego wysiłku, tylko spojrzał w kierunku bramkarza swobodnie lewą ręką Piotr Miloch. dwadzieścia do trzynastu, nie na siłę. No i od razu ta skuteczność dużo, dużo lepsza. Pierwsza część spotkania, przypomnę, zakończyła się rezultatem trzynaście do ośmiu dla drużyny z Brodnicy. Paweł Laszkiewicz i znowu, o tym razem bardzo ładne wyjście w górę, spory zamach, bardzo mocny rzut w długi róg, bez szans przed momentem Kacper Frygier, dwadzieścia jeden do piętnastu, bo bardzo szybka odpowiedź Gości dwadzieścia, poprawka dwadzieścia dwa do czternastu. Trzeba podejść bliżej i no tak, czystą pozycję będzie miał i znowu bardzo mądrze, nie na siłę, tylko spogląda na bramkarza Piotr Miloch. Lekkie wyjście w górę, gdzie tutaj można rzucić piłkę, znalezienie luki i dwadzieścia trzy do piętnastu. Siła ma odgrywać pierwszorzędną rolę przy rzutach. No teraz tę siłę jednak wykorzystał Paweł Laszkiewicz, uwolnił się z rąk obrońców i no właśnie, gdyby te wszystkie sytuacje, które tutaj gospodarze mieli, nawet w tej drugiej połowie wykorzystali, no może nie wszystkie, ale chociaż z osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, mielibyśmy naprawdę mecz na styku. Teraz po tych dwóch bramkach to jest dwadzieścia trzy do szesnastu. Teraz już możemy mówić o końcówce. Jeśli cztery mecze do końca, do końca sezonu pozostały, no z tym meczem pięć toruńskim szczypiornistom. No i chyba że w ten sposób, ale to był rzut taki z zaskoczenia. Znalazł lukę Karol Kuhn i tak obok rąk. Naprawdę bardzo dobry mecz w wykonaniu toruńskiego bramkarza. No i proszę bardzo, chyba dzisiaj man of the match, czyli Piotr Miloch z dużą swobodą. Trzy ostatnie akcje, trzy rzuty, trzy bramki. No i w tym momencie mamy remis w drugiej części meczu. To jest pięć bramek różnicy. Jeszcze jeden mecz wyjazdowy z M K S-em Grudziądz. No i toruński zespół z e, sezonem przed własną publicznością, można powiedzieć, będzie się żegnał piątego kwietnia meczem z, ostatnie, z przedostatnim w tabeli zespołem bezpośrednio wyprzedzającą Alfą dziewięćdziesiąt dziewięć Strzelno, a w ostatniej sekundzie spotkania gola rzuca dla A Z S U M K Marek Rulewicz. No i ostateczny rezultat tego spotkania dwadzieścia sześć do dwudziestu. To był mecz, który na pewno tutaj mógł przynieść punkt. No już nie powiem, że punkty, chociaż też mógł przynieść remis. Sześć bramek to były te niewykorzystane niemal stuprocentowe sytuacje, ale goście też trzeba oddać, mieli kilka stuprocentowych sytuacji, zwłaszcza pod koniec pierwszej części meczu, gdzie obronił je Radosław Rogowski. No, tym razem niespodzianki nie było. dziewiętnasta kolejka, A Z S U M K Toruń przegrywa z liderem drugiej ligi piłkarzy ręcznych dwadzieścia do dwudziestu sześciu. Eltronik Brodnica zwycięża w Toruniu.